Sandra Kubicka i Aleksander Baron są parą już od kilku lat. Muzyk i drugoligowa celebritka zdołali wrócić na właściwe tory po tym, jak w mediach zaczęły krążyć plotki o rzekomym kryzysie w ich związku. Wówczas wokół ich relacji zrobiło się głośno, ponieważ Kuba Wojewódzki przyłapał Barona na jednej z aplikacji randkowych. Pojawiały się nawet spekulacje o tym, że ten związek należy już do przeszłości, lecz po zaledwie kilku tygodniach wszystko wróciło do normy. Para ponownie zaobserwowała się w sieci i zaczęła publikować wspólne zdjęcia, jak to robiła wcześniej. Fani tej dwójki odetchnęli z ulgą i skupili się na dopingowaniu ich w codziennych celebryckich znojach. Co więcej, zaczęli dociekać, czy para w końcu zdecyduje się na poważniejsze kroki, skoro przetrwali ze sobą już tak wiele. Pojawiły się wówczas pytania o ślub i potomstwo. Kubicka nieraz opowiadała zarówno w wywiadach, jak i na swoim Instagramie o tym, że marzy o założeniu rodziny i posiadaniu dzieci. Jak przekonywała na Instagramie w serii pytań i odpowiedzi. Liczy jednak na to, że przed poczęciem zdoła poślubić swojego partnera. Na razie musi zadowolić się konkubinatem. Nie chciała jednak zdradzić, czy razem z Alkiem rozważają kolejne kroki, przybliżające ich do spełnienia marzeń celebrytki. W odpowiedzi na wścibskie pytania, pokazała się fanom w sukni ślubnej. Od tamtej pory celebrytka nie stała się brzemienna, a jej fani wciąż notorycznie doszukują się zaokrąglenia na brzuchu i wszelkich innych szczegółów, które mogłyby wskazywać na to, że coś się kroi. Niedawno para pochwaliła się w sieci zdjęciem w idealnie dobranych stylizacjach. Fotkę podpisali jednym słowem, które jest połączeniem ich imion, Aleksandra. Komentujący zaczęli jednak niespodziewanie domniemywać, że celebryci spodziewają się dziecka i właśnie przedstawili im możliwe imię pociechy. Super imię w przyszłości dla waszej córci, to już wiemy, jak w przyszłości nazwiecie córeczkę, pisali w komentarzach. Bardziej dociekliwi starali się bez chwili zwłoki potwierdzić plotki o ciąży. Chcesz nam coś powiedzieć? Zapytała zaciekawiona fanka Kubickiej. Do tej pory Sandra nie odpowiedziała jej i nie wyprowadzała nikogo z błędu. Zobacz też, Sandra Kubicka w stylizacji za dziesięć euro. Szok, skąd pochodzą jej ubrania? Sandra Kubicka nie dopilnowała mamy. Przez tę wpadkę może stracić miliony. Gwiazda T V P ujawniła prawdę o swojej chorobie. Zmaga się z tym od lat.